Hej, Agata.
Hej, Nina. Ej, a może zrobimy grupkę?
No dobra. Chodźmy na Brookhaven i tam poszukamy osób. G do grupki.
No spoko.
Na Brookhaven.
A B C do grupki.
A B C do grupki. No halo, jest tu ktoś.
Poczekaj zaraz. Na pewno się ktoś znajdzie.
A B C.
No widzisz, mówiłam...
Dobra, dobra.
Ej, a mogę dodać mojego przyjaciela?
No okej.
Spoko.
Max X D trzy siedem dwa dodaje kropka Roblox Love siedem jeden trzy.
E, co ja tu robię?
Dodałem cię do grupki.
Ano spoko. A co to za dziewczyny?
A sam nie wiem. Może poznajmy się lepiej, na przykład, koka powiedzmy, ile dotka mamy lat i zróbmy kopka face reveal.
Wszyscy odpowiedzieli OK.
No dobra, to ja zacznę. Człok mam na imię Agata, mam siedemnaście lat. I to ja.
Przepiękna moja bestii.
Piękniejsza niż najpiękniejsza.
Nie najgorsza.
Co miałeś na myśli? Mówiąc piękniejsza niż najpiękniejsza.
Miało być ładna.
Dobra, to teraz ja nazywam się Nina, mam też szesnaście lat i to ja...
Moja bestii najpiękniejsza.
Taka se.
Ładniejszej nie widziałem.
Ja cię dziękuję za te komplementy.
Wszystkie to prawda.
Ha, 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 no mam nadzieję.
Teraz ja mam na imię Max, mam siedemnaście lat i to ja.
Taki, no ładny, ale nie ładniejszy niż moja B F F.
Ha, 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 dzięki, Aga.
Jak zawsze nic się nie zmieniasz.
Czyli ładny czy brzydki?
Idealny.
I to ja rozumiem. A ty, Nina, co sądzisz?
Yy, nie da się opisać, jaki jest piękny. Znaczy ładny, no, no ładny. Co taka cisza?
Domyśl się.
Aha, od kiedy ty dla mnie taka przeciwko?
Od teraz X D.
Agata, my się od dzieciństwa przyjaźnimy?
Mało mnie to interesuje.
Stary, przynieś popcorn.
Już się robi.
Dzięki, ziom.
Dobra, teraz słuchamy dalej dram.
Odkąd chłopcy są na grupce? Zachowujesz się inaczej niż zawsze? Agata, teraz nagle zrywasz przyjaźń? Po co cię wspierałam?
Pojaźń?
Po co ci ufałam? Byłam, jak ci było smutno?
Po co ja się na to wszystko?
Zostawiasz mnie w kącie? Wszystko zgodziłam? Jesteś najgorszą osobą na świecie.
Ja cię gadasz jak nie wiem co.
Czemu jesteś taka niemiła?
Po coś na pewno. I w ogóle zrywam przyjaźń. Nie odzywaj się do mnie.
Nina, nie płacz, wszystko będzie dobrze.
Ty nie wiesz, jaka to była przyjaźń.
Myślę, że wiem, miałem to samo kilka lat temu, wiem, jak to jest.
Ech, no dobra, kto jeszcze miał się przedstawić?
Ja.
Fu, nie chcę patrzeć, jak ten bacon wygląda.
Agata? Od kiedy jesteś taka niemiła?
Od zawsze, ha ha ha.
E, no, dobra, to teraz ja, Dokę mam na imię Kamil. Mam siedemnaście lat. I to ja.
Zamykam oczy. I co miałam rację, że obrzydliwy kaszojad. Ze niego ha ha ha.
Ej, dobra, to nie ty, Agata. Kim jesteś, mów.
No siema.
Julka. I se poszedł babsztyl stary.
Julka zamknęła mnie w toalecie i pewnie pisała na chacie z wami. Mam rację.
No właśnie. Dużo się działo.
Domyśliłam się, że Julka zrobiła problem.
No ogólnie to może ją dodam, bo ona bardzo chciała... No okej.
O M D G I.
No dobra, skoro tu jestem, to się od razu przedstawię. Mam na imię Juleczka, mam siedem lat. I nie pokażę, jak wyglądam, bo jestem krotka, taka ładna, że padniecie na ziemię.
Ha, ha, ha.
I z czego się śmiejesz, babsztylu?
Z ciebie X D.
Bo powiem mamie, że masz chłopaka.
Ty obsrany, śmierdzący babsztylu. A nawet go nie mam.
A to kto na przykład ten taki bez głowy albo ten przypalony, śmierdzący bacon?
Że co?
Że co?
Że jajco.
Milcz ty, kaszojadzie.
Mama!
Nie skomentuję tego.
Agata, chodź na priv.
No, okej. No dobra, co chciałaś?
No bo ty mi się podobasz.
Eee, ja, cia.
No to co?
No bo ja cię nawet nie widziałam. To nie. Mogę ci powiedzieć tego samego. Bo wtedy, jak pokazywaliście ka twarze, to mnie Kana nie było, bo Julka zamknęła kie mnie w toalecie.
Aha, to ja.
No Kamil, przemyślę to.
Pamiętaj, że twoje słowa są dla mnie ważne.
Dobra, chodźmy już do reszty.
I co masz chłopa, ha, ha, ha.
Nie.
A o czym rozmawialiście?
Kamil wyznał mi swoje uczucia.
O wow, fajnie.
Ale nie masz pewności, czy cię nie okłamała?
Agata by mnie nigdy nie okłamała.
No nie wiem, ja jej nie ufam, Dobka, bo nawet się nie znamy za dobrze. Więc możemy ustalić taką zasadę, że wszystko mówimy na grupie i nie mamy przed sobą tajemnic. Kto jest za?
Wszyscy powiedzieli OK.
Ej, czekajcie, ja będę A F K, bo idę do toalety.
Aha. No to na jakiś czas pozbyliśmy się kaszojada.
Czemu ją tak wyzywasz?
Proszę nie zadawajcie takich pytań.
Wszyscy powiedzieli OK.
No to co robimy?
Może zagramy w M M dwa.
Wszyscy powiedzieli OK. W M M dwa.
Że co Nina była szeryfem.
A no tak.
Jestem o co chodzi w tej grze, bo nie znam tej gry.
Znasz, nie kłam. Przecież grałyśmy w nią razem. Tylko chcesz, żeby ktoś zwrócił na ciebie uwagę.
Wcale nie. Ty stara świnio, opowiem. Wszystko mamie, że wszystko na mnie zwalasz. Aha, ha, ha, ha.
Milcz, kaszojadzie.
Nie, przez ciebie to było. Agata.
Ha, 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 zabiłam tego kaszojada.
I co się śmiejesz?
O nie, przepraszam, Max. Ja naprawdę nie chciałam.
Spoko, Nina, nic się nie stało.
Dziękuję, że mi wybaczyłeś.
O M G, jaka ty jesteś w to dobra, Nina.
A ja?
Ja cię nawet nie znam.
To poznasz, jak ci przywalę. I co tak milczycie?
Bo jesteś jakaś dziwna iks de.
Nie jestem.
Dobra, nie kłóć się z Niną.
Dobra, dobra.
Ej, grany teraz w Brookhaven. Nina lubi tam ozdabiać dom.
Wszyscy powiedzieli OK.
Ej, może niech Nina ko zrobi dom, bo ona kokę ma premium. I wszystkie działki odblokowane i też ma V I P a, ale ta z niego nie ma domu.
Wszyscy powiedzieli OK.
Ej, Nina, może postawisz to serduszka lampki, one są bardzo ładne i fajne.
Okej. Postawiłam zadowolona.
Bardzo haha.
Po co to haha?
Bo ja wiedźma jestem. Ta już ci wierzę. Jak nie wierzysz, to uwierz.
A Agata, zastanowiłaś się nad tym, co ci powiedziałem?
Tak możemy spróbować, ale jeżeli nie, koka będzie mi się podobać, to rezygnuję.
No dobra.
No to wiecie co, ja z Kamilem jesteśmy tok razem.
Nina i Kamil gratulują, a Julka wyzywa.
Ha, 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 dwa śmierdziele są razem, ja nie wierzę. Ha, ha, dwa smrody, ja nie wierzę. Ha, ha, ja cię w przyszłości. Będziecie tak śmierdzieć. Ha, ha.
A chcesz mieć szlaban?
Nie, a czemu miałabym mieć?
Bo powiem mamie.
I tak ci nie uwierzy, haha.
Ej, Nina, muszę ci coś powiedzieć.
Zamieniam się w słuch.
Bo odkąd dodałyście mnie na grupę, to zacząłem się w tobie podkochiwać nawet. Jak mi jeszcze nie pokazałaś twarzy, już mi się wydawało, że coś do ciebie czuję, ale nie umiałem tego powiedzieć. Wprost.
Max, ja też wtedy zaczęłam do ciebie to czuć, ale nie powiedziałam tego, bo myślałam, że mnie nie polubisz.
To co, spróbujemy?
Tak.
Wszyscy gratulują, nawet Julka.
Dobra, ja na dziś kończę granie, do zobaczenia.
Wszyscy powiedzieli do zobaczenia i też tot skończyli grać. To koniec, jak będzie dwadzieścia pięć like, robię part dwa.